Jak bardzo Donald Trump chce przelecieć swoją córkę? Jeśli zapytać by przeciętnego mężczyznę, czy Ivanka Trump jest seksowna, odpowiedź zapewne brzmiałaby tak. Ale nie spodziewalibyście się takiej właśnie odpowiedzi od jej ojca, prawda? Ostatnio pojawiło się wiele pytań dotyczących relacji Trumpa z jego najstarszą córką. Pytania zadane były często wprost. Jak bardzo Trump chce ją przelecieć? Oliwy do ognia dodało pojawienie się tego zdjęcia z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku, kiedy Ivanka miała jedynie piętnaście lat. Posłuchajmy, co powiedział o swojej córce Trump w Howard Stern Show w dwa tysiące trzecim roku.
Beauties of the world, according to everybody, and I helped create her.
Who?
Ivanka. My daughter, Ivanka.
She is. Yeah.
She's six feet tall. She's got the best body.
Yeah, she's hot.
She made a lot of money as a model, a tremendous amount, and then she went cold turkey and gave it all up because she had to go to college, 'cause I wanted her to go to college.
A co usłyszeliśmy trzy lata później?
If Ivanka weren't my daughter, perhaps I'd be dating her. You know.
Stop it! Oh, it's so weird. Stop You know what? You are sick.
I know, isn't that terrible?
Yeah, yeah. Well, you're known for saying outrageous things, Mister Trump.
No, how terrible? Is that terrible?
Who are you, Woody Allen?
W dwa tysiące trzynastym roku powiedział z kolei to.
What's the favorite thing you have in common with your father?
Either real estate or golf.
Donald, with your daughter?
Well, I was going to say sex, but I can't relate that part.
A jak wam się wydaje, czy Trump stara się jedynie pokazać miłość do swojej córki poprzez dumę, jaka go rozpiera? A może coś innego rozpiera mu rozporek i dzieje się coś niepokojącego? Czekamy na wasze komentarze.